Andrzej Miszczyński, Time Out. Zaczynamy.
Witam wszystkich fanów piłki ręcznej na kanale Time Out. Wystarczyło, że Puławy postawiły się hegemonom polskiej piłki ręcznej, Kielcom i Płockowi, czy zespoły z dołu tabeli z poprzedniego sezonu Piotrków i Tarnów postawiły się pretendentom do brązowego medalu, a Superliga momentalnie nabrała interesującego kolorytu i znacznie się ożywiła. Kiedy prawie każdy z każdym może wygrać, natychmiast pojawiają się kontrowersje, wybuchy złości trenerów, piłkarzy, burzliwe dyskusje kibiców. Pojawiły się także publiczne głosy prezesów Kielc i Zabrza, podnoszące niezadowalający poziom sędziowania w Superlidze, który w ich opinii, ale chyba także nie tylko w ich, odstaje od międzynarodowych standardów i nie jest adekwatny do obecnego sportowego poziomu Superligi. Trudno się z ich opinią nie zgodzić, ponieważ mając możliwości porównania na przykład z europejskimi pucharami, ta różnica interpretacji przepisów przez sędziów jest widoczna. A chociaż trzeba być uczciwym, że w europejskich pucharach także można zobaczyć przykłady słabego sędziowania. Przy okazji kontrowersji wynikających z błędnych decyzji sędziów powraca temat videoweryfikacji na meczach piłki ręcznej. Duża część kibiców uważa, że w ten sposób piłka ręczna dołączyłaby do nowoczesnych sportów, ale są jednak też tacy, którzy uważają, że videoweryfikacja zabije handball, ponieważ błąd sędziego należy do uroków tej gry i jest jakby wpisany w specyfikę piłki ręcznej. W mojej opinii, jeśli Superliga chce się rozwijać i zachęcać kolejnych sponsorów do angażowania coraz większych pieniędzy w polską piłkę ręczną, chyba musi poważnie rozważyć wprowadzenie videoweryfikacji jako elementu transparentności rozgrywek. W piłce ręcznej gra się o coraz większe pieniądze, niektóre kluby coraz więcej pieniędzy inwestują i większe pieniądze pojawiają się także w Lidze Mistrzów, czyli tytuł Mistrza Polski to już jest gra o naprawdę duże pieniądze i z tego powodu błąd sędziego w meczu o taką stawkę będzie kosztował o wiele więcej i wydaje mi się, że z każdym sezonem ten błąd będzie kosztował jeszcze więcej.
Wprowadzając videoweryfikację, handball stanie się w mojej ocenie bardziej czytelny dla kibiców, ale co najważniejsze, ułatwi pracę sędziemu, dając mu do dyspozycji nowoczesne narzędzie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że wprowadzenie videoweryfikacji kosztuje i to bardzo dużo kosztuje, ale uważam, że warto byłoby poszukać finansów na wprowadzenie tego systemu na superligowe hale. Może nie na wszystkie mecze od razu, ale stopniowo wykonywać kroki w tym kierunku. Ja jestem zwolennikiem wprowadzenia videoweryfikacji na żądanie trenerów. I od razu zaznaczam, że nie w taki sposób, jak to zrobiono w lidze duńskiej, gdzie wraz z zastosowaniem videoweryfikacji poszła też masa różnych przepisów, obostrzeń, kruczków, które wprowadziły ogrom zamieszania, nieporozumienia i bałagan zarówno po stronie sztabów szkoleniowych, jak i samych sędziów. Zasady videoweryfikacji na żądanie powinny być krótkie, proste i przejrzyste dla wszystkich uczestników widowiska sportowego, zaczynając od kibiców, poprzez trenerów, zawodników, na sędziach kończąc. Jeśli nie ma zgody z decyzją sędziego i jest podejrzenie jasnego, oczywistego błędu sędziego, to powinno być prawo trenera do sprawdzenia, czy rzeczywiście taki błąd został popełniony. I tu zaczynają się prawdziwe schody, bo trenerzy, ale także kibice w tych dyscyplinach, gdzie VAR został wprowadzony, i mam tu na myśli głównie piłkę ręczną, nie siatkówkę czy tenis, bo tam jednak obie strony rywalizacji sportowej są oddzielone siatką i nie ma kontaktu bezpośredniego. Wydaje mi się, że piłka ręczna i piłka nożna mają najwięcej wspólnych punktów, jeśli chodzi o videoweryfikację. I tak jak wspomniałem, kibice i trenerzy coraz częściej oczekują, żeby nie powiedzieć domagają się rozstrzygania za pomocą videoweryfikacji wszystkich dupereli. Przepraszam za to określenie. Ale jakby nie rozumieją tego, że videoweryfikacja nie może służyć do rozstrzygania wszystkich szarych sytuacji na meczu, bo wtedy rzeczywiście zabije handball. Videoweryfikacja ma służyć wyłącznie do eliminacji z meczu sytuacji błędnych czarno-białych, zero-jedynkowych. Żeby videoweryfikacja spełniła swój cel, trzeba właściwie podejść do sformułowania, co jest jasnym i oczywistym błędem sędziego, który byłby podstawą do interwencji.
I w tym kontekście należałoby odpowiedzieć na trzy zasadnicze pytania. Pierwsze, kto miałby występować o videoweryfikację? Drugie, ile razy w ciągu meczu można by przeprowadzać videoweryfikację? I trzecie, w jakich sytuacjach można by tej videoweryfikacji żądać? Na pytanie kto odpowiedziałbym sędziowie boiskowi i trener. Na pytanie ile odpowiedziałbym 3 razy i na pytanie kiedy tu jest pole do poważnej dyskusji między trenerami i sędziami, żeby wypracować katalog kilku, podkreślam kilku sytuacji kluczowych dla przebiegu meczu, wynikających zarówno z doświadczenia szkoleniowców, jak i rozjemców. W mojej ocenie taki katalog powinien zawierać przede wszystkim sprawdzenie, czy bramka została uznana prawidłowo, czy na przykład nie została rzucona po krokach, jak to kiedyś było w słynnym Pucharze Polski na Torwarze i tych 6 czy 7 krokach Michała Jureckiego, czy chociażby w ostatniej kolejce ten wiatrak Kacpra Adamskiego na Przemku Kaźmierczaku, gdzie były kroki. Nie przesądzam, czy było ich 4 czy 6, w mojej ocenie były kroki, ale czy tą decyzję sędziów można zaliczyć do tego jasnego i oczywistego błędu sędziego? Czy wynikało to po prostu z szybkości akcji? Prawidłowość bramki, czy została przekroczona linia przez rzucającego, czy piłka całym obwodem przekroczyła linię bramkową, czy bramka nie została zdobyta po faulu ataku. Drugą taką sytuacją mogłaby być ocena, czy faul na wykluczenie lub na dyskwalifikację rzeczywiście został popełniony lub czy właściwy zawodnik został wykluczony. Oraz trzecia, niesportowe zachowanie, które zostało niezauważone przez sędziów. W mojej ocenie videoweryfikacja powinna przysługiwać trenerowi 3 razy w ciągu meczu, dokładnie na takich samych zasadach, jak udzielany jest czas na żądanie. Kiedy zespół jest przy piłce, trener może w każdej chwili zażądać videoweryfikacji, oczywiście jeśli zaistniała jedna z sytuacji, które zostały zamieszczone w tym katalogu, o którym wcześniej powiedziałem. I trener miałby żądanie do Trzech takich czasów, dwóch w ciągu pierwszych 59 minut meczu oraz jedną w ostatniej minucie meczu. Celowo zostawiam to prawo do videoweryfikacji w ostatniej minucie meczu, żeby w ferworze walki nie wykorzystać ich wcześniej, bo jednak najwięcej tych kontrowersji, najwięcej sporów jest w tej ostatniej fazie meczu, w tej ostatniej minucie, ostatnich 30 sekundach, kiedy mecz jest wyrównany i jedna bramka decyduje o tym, kto zwycięża, kto jest pokonany. Myślę, że tu videoweryfikacja powinna być dla trenerów na tą ostatnią minutę zarezerwowana. Kiedy zespół jest w obronie, videoweryfikacja mogłaby nastąpić dopiero po najbliższym gwizdku sędziego od tej sytuacji, którą chcemy sprawdzać, i mecz przerywałby delegat. Mecz nie przerywałby, bo przerwa meczu nastąpiłaby po gwizdku sędziego, a zgłaszałby to delegat na wniosek trenera do sędziów, żeby taką sytuację sprawdzić. Videoweryfikacja to byłoby bardzo mocne narzędzie zarządzania meczem w rękach trenera i jestem przekonany, że każdy roztropny trener nie nadużywałby tego narzędzia bez powodu, zachowując sobie możliwość wykorzystania jego naprawdę w kluczowych fazach meczu. Dlaczego uważam, że prawo do videoweryfikacji powinni mieć także trenerzy? Ponieważ wszelkie kontrowersje, wszelkie spory i poczucie niesprawiedliwości w czasie meczu bierze się z tego, że sędzia coś, czego nie widział, coś, czego widział trener, nie odgwizdał, nie zauważył bądź inaczej zinterpretował. I videoweryfikacja byłaby taką natychmiastową formą apelacji trenera od wyroku sędziego. Oczywiście videoweryfikacja nie może spowodować, że kamera będzie ważniejsza od arbitra. To w dalszym ciągu sędziowie będą decydowali o wszystkim, a technologia ma im tylko pomagać w prawidłowym przeprowadzeniu przebiegu meczu po to, żeby obydwa zespoły, kibice czy sponsorzy mieli poczucie sprawiedliwego końcowego wyniku. Przy tak dużej szybkości i wysokiej dynamice współczesnej piłki ręcznej błąd sędziego jest czymś zupełnie naturalnym i nieuniknionym. Dlatego skorygowanie tych trzech czy czterech błędów poprzez weryfikację na żądanie trenera, czy też sędziów w każdym momencie meczu, kiedy mają oni wątpliwość, w mojej ocenie przyczyni się tylko do podwyższania umiejętności sędziowania.
Bo czy nie brzmi to archaicznie, że w XXI wieku przy tak rozwiniętej technologii w dalszym ciągu jedynymi ludźmi na świecie, którzy wiedzą, co dzieje się na boisku, są tylko sędziowie, których oczy są ciągle takie same jak w XX wieku? Coraz wyższe tempo gry sprawia, że piłka ręczna staje się coraz bardziej atrakcyjna i ograniczona percepcja sędziów nie powinna tej atrakcyjności w przyszłości obniżać. Wydaje mi się, że dla dobra piłki ręcznej w przyszłości nie powinno być tak, że wszyscy kibice po obejrzeniu powtórki telewizyjnej już kilka sekund po akcji wiedzą, że został popełniony jasny i oczywisty błąd sędziego, a sędziowie dalej tej świadomości nie mają. Jak pokazują liczby i wskaźniki z innej dyscypliny piłki nożnej, wdrożenie VAR-u spowodowało, że sędziowie częściej podejmują słuszne decyzje, a tak zwany wskaźnik właściwych werdyktów w tak zwanych kluczowych zdarzeniach meczu wzrósł już do ponad 91%. I eksperci z piłki nożnej podkreślają, że videoweryfikacja wyeliminowała wiele błędów i kontrowersji, czyniąc końcowe rozstrzygnięcia bardziej akceptowalne dla wszystkich uczestników widowiska. Kończąc dzisiejsze spotkanie, trzeba jednak ciągle pamiętać, że owszem, możemy wprowadzać do piłki ręcznej coraz to nowsze technologie, ale i tak na samym końcu decydujące znaczenie będzie miał człowiek i jego percepcja boiskowych zdarzeń. Od tego nie ma szans, nie uciekniemy. Większość incydentów w handballu nie jest jednoznaczna. Dla jednych dana sytuacja jest faulem, dla innych to twarda, lecz przepisowa walka o piłkę. Dla jednych rzut jest podparty, dla innych wykonany prawidłowo. Dla jednych na krokach, dla sędziów naskok jest traktowany jako krok zerowy i trochę inaczej liczą te kroki. Generalnie wszystko jest przedmiotem interpretacji, nawet ten ruchomy obraz w czasie videoweryfikacji. Na dzisiaj to już koniec. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.